Czy słyszeliście już o nowym, absolutnie absurdalnym wskaźniku, który ostatnio trzęsie Doliną Krzemową, a mianowicie o vibe revenue, czyli przychodach z wajbu? Brzmi jak żart, ale dokładnie tym terminem C E O Picsartu określił to, co dzieje się teraz na rynku startupów, gdzie firmy zgarniają gigantyczne wyceny, nie mając ani dolara realnego przychodu, a jedynie dobry vibe i trochę szumu wokół siebie. I to nie jest opinia jakiegoś zgorzkniałego analityka, który przegapił hossę, ale słowa samych twórców technologii. Jarek Kutyłowski, polski C E O firmy DeepL, czyli jednego z największych graczy w tym sektorze, powiedział wprost w Lizbonie, że wyceny są przesadzone i na horyzoncie widać już oznaki bańki. Spójrzcie na to, co robi teraz Michael Burry, ten legendarny inwestor z The Big Short, który przewidział kryzys w dwa tysiące ósmym roku. Właśnie obstawił spadki na akcjach Nvidii i Palantira, zarzucając gigantom chmurowym kreatywną księgowość i zaniżanie kosztów zużycia chipów, co może oznaczać, że ich zyski są sztucznie napompowane. A stawka jest niewyobrażalna, bo według raportu funduszu Accel w ciągu najbliższych pięciu lat branża ma wydać na infrastrukturę A I łącznie cztery biliony dolarów. Żeby ta inwestycja się w ogóle zwróciła, sektor musiałby wygenerować ponad trzy biliony dolarów przychodu, a na razie, powiedzmy sobie szczerze, większość firm wciąż głowi się, jak na A I realnie zarabiać, a nie tylko wydawać pieniądze na wdrożenia. Ale tu dochodzimy do najciekawszego punktu, o którym wspomniał C E O Lyfta David Risher. Musimy rozróżnić dwie rzeczy, czyli bańkę finansową od rewolucji przemysłowej. Risher przyznaje wprost, że finansowo jesteśmy w bańce, bo nikt nie chce zostawać w tyle i każdy rzuca pieniędzmi w cokolwiek, co ma w nazwie A I. Ale to nie znaczy, że sama technologia jest wydmuszką. Centra danych, modele językowe i infrastruktura, która teraz powstaje, zostaną z nami na lata i realnie zmienią sposób, w jaki pracujemy, dokładnie tak jak światłowody położone w czasie bańki dotcomów stały się autostradą dla dzisiejszego internetu. Co ciekawe, pojawiają się już głosy, na przykład od Bena Herburga z Novo Capital, że nawet to zapotrzebowanie na sprzęt może być przeszacowane. Mówi się, że nawet sam Altman prywatnie przyznaje, że do osiągnięcia celów wcale nie będzie potrzebować aż tylu chipów i aż tyle energii, ile pierwotnie zakładano, bo algorytmy stają się coraz bardziej wydajne. Stajemy więc przed paradoksem, gdzie rynek wycenia nieskończony wzrost wydatków na sprzęt, podczas gdy technologia może za chwilę pozwolić nam robić więcej za mniej. Pytanie brzmi, czy portfele są gotowe na ten moment, w którym ten vibe przestanie wystarczać, a inwestorzy powiedzą sprawdzam i zażądają twardych dowodów na zysk, a nie tylko obietnic magicznej transformacji biznesu.